Zapraszam na G dwa A z kodem essen. Macie trzy procent cashbacku. Linka macie w opisie.
Jezus Maria, co jestem na, prze na przesłuchaniu, że mi tak tymi latarami dajecie po oczach? Jest Aga?
Nazwisko.
Jestem!
Jest Tomek?
Jestem.
Intro!
Poincze.
Tak, oni się teraz odwrócili, ja w ogóle nie wiem, o co chodzi, ale się chyba dogadali, że, że się o, o, o
<laughs>
O nie, co ty?
tego wywują.
To jest,
Słuchajcie, ko
To jest ma ma małżeństwo.
to jest, jak się nazywa?
<laughs> kolejny odcinek z Phasmo przed nami i tak wiem, poprzednio były dwa odcinki z, ze szkoły chyba.
Ej, nie wzięliście kamer?
Jak czołówkę wziąłem?
Nie, kamery zwykłe.
Nie. Tu są? Nie, nie ma.
Zamontowaliście już.
Wojtek!
Agnieszko, co ty myślisz, że jestem taki głupi jak Tomek?
Ale to...
Ale jakie zwykłe?
No a gdzie masz zwykłe kamery do tego? Do orbów?
No nie wiem, to, nie, wy zawsze to robicie, więc mnie to nie interesuje.
Wziąłeś? <laughs> Ja nie wierzę w niego, nie?
Boże, kuźwa.
Co?
Także słuchajcie, dzisiaj...
Wojtek, ale weź no.
No ale no co, no?
A tu zamontowano, no widzę, no dobra, już, już,
Tomek, roze...
A kto
już.
No ale...
rozmontował?
No a kto? Ten, co się pyta. <laughs> A właściwie ta, co się pyta. Nie widzisz, Agnieszka.
Wymontował, bo tam lezi.
Wymontował, zamontował.
Idź, babiu.
No, ale nieważne. W poprzednim odcinku była... Poprzednie dwa odcinki to była szkoła razy dwa, jeżeli się nie mylę. Więc dzisiaj jest Asylum.
Dobra, ja mam, ja idę ten, patrzeć za drzwiami.
To ja, ja idę z Agnieszką.
Ale ja się boję. <laughs>
A dobrze,
Idź, idź,
Wojtek nie.
to dlatego idę ci potowarzyszyć.
idź.
No, no, no. Tylko będę sprawdzać dystans.
Jezus, ale ty tak się nie odwracaj, bo klawiaturę zaraz potłuczesz, tam słyszę.
<laughs> E, Wojtek.
Także ja idę, o, ja idę z Agnieszką, także Aga, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Aga, poczekaj. Pa, pa, pamiętasz?
Boże, nie lubię tak.
Łapki w komentarze, subskrypcje. Co jeszcze?
G dwa?
Tak, na G dwa i co? Ale co jeszcze?
To.
Gdzie mają wpadać ludzie?
Social media?
I gdzie jeszcze?
E, nie wiem.
No a gdzie, a gdzie D B D streamujesz?
Gdzie? To?
Na Twitcha.
A, Boże.
Aga, kurde!
No weź, Wojtek, kuźwa, nie lubię.
O! To ty zamknąłeś te drzwi?
Nie, ksiądz proboszcz.
<laughs>
Wiesz co, żeś... Człowiek. To ty zamknąłeś te drzwi? No nie, kurwa.
Ksiądz proboszcz.
Myślałem, że Tomek się tam czai.
Gdzie ja jestem z innej mańki poszedłem?
No ja nie wiem.
Ale myślałam, że przyszedł za nami. Tak myślałeś, nie?
No, troszkę.
O!
O.
To Tomek czy duch?
Nie wiem.
Co?
<laughs>
Dobra, Wojtek. Idź, kuźwa, na środek. Albo do piwnicy.
Gdzież chciałaś, Wojtka, masz?
Ja nie... Znaczy ja mówiłam,
No,
Chciałaś, to masz,
że...
dobrze, to ja sobie idę.
highlight.
Miłego, Agnieszko. Nie, ja idę do piwnicy w takim razie.
No i się zaczęło...
To sobie po górze.
<laughs> Się kurwa zdecyduj.
No to ty się zdecyduj, czy chcesz, żebym szedł z tobą.
Ja nie chcę, żebyś mnie straszył. You know?
Wiesz, ja jestem very, no, good person.
I don't think so.
Chyba szaj.
Ah, you don't think so?
<laughs> Yeah, I don't think you will behave.
I understand you. Okay, it's not a problem for me.
Yeah, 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 of course.
I like you too as well.
<laughs> Co ty?
Such as.
What, what, <laughs> what are you saying?
Duping.
<laughs> I don't know.
What are you doing here exactly?
I am not, don't know what I am.
Nie, nie mogę po angielsku, bo oni tam są.
What am I duping?
Wojtek, tu nic nie ma.
Nie, bo za chwilę Aga tam o Inczyc będzie mówiła, to wiesz.
Nie wiem, musimy chyba, nie wiem, albo to jest u Tomka, albo w piwni.
U mnie nie ma, bo już obeszłem całe i to jest już drugi kierunek.
Can you hear me?
To może idziemy do piwni? Gdzie się schodzi do piwni?
Schodami.
Dalej. Tam masz schody na końcu korytarza.
O Boże, aż na końcu?
Where are you?
Where are you?
Where are you now?
Where are you now? <laughs> What the fuck?
Where are you now?
Ej, ale są takie różne zwroty, że wpada się na tą samą
Te, Tak.
Ta.
piosenkę, nie? No właśnie to tak było.
Ale wiecie co?
What's up?
Cześć.
O, cześć. Dlaczego żeś przyszedł do
Kto?
Tam już jest sprawdzone.
nas?
Gdzie on jest?
Sprawdziłeś górę i dół?
Nie, to jest na dół. A, to są schody.
Aha, okej.
A tam też są.
Tam też są z drugiej strony.
No to idę z mojej strony.
<laughs> Gdzie jest Tomek?
Czy ktoś sprawdził, gdzie są korki?
Nie, a po co ci korki?
Nie. Ej, Tomek tu przyszedł i poszedł? Czy gdzie on jest?
No, przecież byłem.
Ja go nie widziałam,
No, na
Where are you?
nie widziałam cię.
winklu się widzieliśmy.
Where are you?
Muszą być otwarte jakieś drzwi, no.
Czekajcie, bo tu czasami korki były. Nie ma.
Ej, nie mam schodów? Ej, zgubiłem schody.
Jak można zgubić schody?
Tomek. Ej, mamy problem, jak nie...
Where are you?
Drzwi się... Tu już nie ma nic.
Będziemy tam za, od strony Tomka.
Tu już jest end of the...
Nie, no tam obeszłem.
Nie ma tu koreczków nigdzie?
Chyba że on od razu tak nie, nie otworzył. O.
Wiecie, on może być na tym.
Fajnie gadacie, fajnie.
On może być na środku też, bo na środku w sumie nikt z nas nie poszedł.
Znaczy ja przeszedłem trochę przez środek, tylko ja nie wiem, czy on zawsze otwiera drzwi.
No nie.
Od
Oho.
No jak będzie aktywny, to będzie otwierał.
razu? Ale od razu czy otwiera tak jak my ruszamy, czy wiesz?
A to? To drzwi? Kto?
Nie ja, nic nie, nie otwierałem.
Ty?
Are you here?
Tomek ciągły...
Hello?
Boże, Wojtek ciągłeś tu?
Nie.
Are you here? I'm here.
Nie, Wojtek, ściemniasz, że to ty otworzyłeś.
No ja otworzyłem właśnie.
Eee, weź. Serio? Już mam exciting.
Na pewno byłaś exciting?
Exciting to ty zaraz będziesz.
Ja będę exciting i będę drzeć kuciapę.
Dobra, jestem przy drugich schodach już.
Może ja z U V Lightem?
A żeby nam tak długo zachodziło?
Ale nie no, jak nie, nie, nie dotyka drzwi, to, to mi i tak nic nie da.
No właśnie.
Poczekajcie, a w ogóle jak się duch nazywa?
I don't know.
Eee, Richard Thomas.
Co to było?
Nie wiem.
A coś się otworzyło?
Tak jakby coś klapło, chyba że to Tomek.
Ja nic nie klapłem.
To na górze?
Ej, ale tutaj też mogą dzwonić, czy nie?
Otwieram drzwi teraz.
To dzwonić?
No, tu też jest telefon, który dzwoni, nie?
Nie.
Nie?
Nie, od kiedy, Aga?
Nie wiem, się pytam.
Nie, tu nie ma.
Zamykam drzwi. O, jednak nie, bo nie mogę. O, teraz.
Are you here? Hello?
Tylko, że jak będzie hunt i nie wiemy, gdzie uciekać.
<laughs> Wszyscy kurde kliknęli.
<laughs> Kliknęli, kurde, walkie-talkie.
Czubki tej.
Chyba trzeba jeszcze raz górę sprawdzić, on może później po prostu otworzył. Widzę wasze światło.
Może tu środeczkiem? W stołóweczce? Nie?
Idźcie do mnie?
Are you here?
Znaczy ja tu patrzę środeczek. Ja tu nic nie mam.
Ale wy jesteście na dole czy na górze?
Na dole, w piwni.
Na dole.
No ja też.
Tylko tak na środku, wiesz?
Czacie, cio?
Hello?
Słyszę wodę.
What's up?
Chodź do mnie.
Ej!
Chodź. Zobacz na ścianę tu.
Był dziwny odgłos tutaj.
Chaplin? Wojtek.
Tu są drzwi otwarte.
My tu jesteśmy.
Na środek mówiłam, Tomku.
Gdzie ty wodę słyszysz?
Tu jak byłem, czekaj. Albo włącz radio. Masz radio ze sobą? Dobra, nieważne.
Najgorsze jest to, że tak długo jeszcze nie znaleźliśmy.
Więc idziesz Aga ze mną na górę?
Are you here?
Znaczy możemy się przejść, no, naokoło znowu.
To chodź, bo może on później drzwi nam otworzył, wiesz? My za szybko przeszliśmy przez górę.
Nie no, powoli szliśmy.
<clears throat> Znaczy, ja bym ogólnie jeszcze sprawdził na tym.
A tu byliście? Znaczy byłeś, Tomek, tu?
Tomek tam był.
Tak.
Ja bym ogólnie jeszcze sprawdził tutaj na środku, na stołówce i tak dalej, bo tutaj nas nie było.
Idziemy środkiem, czy idziemy... Chodź od prawej strony.
No tędy.
Boże, żeby nie było tak, że musimy do każdej sali wejść. Bo ja pizgnę.
Znaczy, powiem ci, że zrobiłoby to się ciekawsze, bo tak to zawsze szukamy tylko tych drzwi, co nie?
Where are you?
No wiem.
Hello, can you hear me? Szkoda, że Ouija nie znaleźliśmy.
Czy w kiblu.
Where are you now? Są drzwi otwarte.
Ale nie patrzyliśmy. Są?
Tak?
Tam na końcu?
Tak, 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 tak. W końcu powiedz tak.
Tutaj.
Powiedz, że tak.
Chyba że to ty, że się zostawił.
No, ja nie otwierałem drzwi. Jak otwierałem, to wam mówiłem i zamykałem od razu.
No to znaczy, że tu otworzył później?
Tak.
O tak otworzył?
No właśnie, ktoś mi chyba kiedyś mówił, że on nie zawsze od razu otwiera.
Może tak być, nie zawsze, nie zawsze są otwarte od razu. O, jest, jest fingerprint.
Jezu, w kiblu. Zajedwabiście, kurwa.
Gdzie?
Na drzwiach. Are you here?
Dobra.
O, prawie mi Aga weszła.
Idę ten, idę po stafy.
How old are you?
Ale zrzuciło.
Can you hear me? Hmm, chyba nie pogadamy.
Gdzie tu się wychodzi?
Ale są... Są fingerprinty.
To zrobiłem zdjęcie. Aga, Kajty polała, polała.
Ja nie wiem, ja żem się zgubiła.
Czekajcie, jeszcze raz pogadam. How old are you?
A, czekaj na mnie.
Czekaj, ale ja się zgubiłam, to jak mam...
No widzę twoje światło.
Are you friend?
Chodź.
Gdzie tu?
Where are you?
Ile?
Już mówię.
To jest ślepy zadupek.
Dwa.
Tu w prawo.
Prawo?
A gówno.
Tomeczku. Tu, na lewo.
Jest dwójeczka w razie W.
Alright. No tu, tu, Tomek.
Aga.
O, to.
Jest hunt! Babiu, gdzie jesteś?
Tu, na prawo.
Bathroom?
Tak.
Ty nie jesteś tu. Ktoś chodzi. Chodź do wyjścia.
Tu. Wojtek?
A już. <laughs> Ale wszystkie drzwi otwierała po drodze, nie?
<laughs> Co ty, Wojtek? Spidajać stamtąd.
Hmm.
Ej. Nie, dobra, myślałam. Dobra, ja biorę mm, docy
Tylko że widzi, wiecie co?
Ja wziąłem książkę.
Znowu, znowu jest bardzo podobna sytuacja,
i kamerze.
Dwie książki wezmę.
że znowu mamy fingerprinty. Zauważyliście, że za każdym razem praktycznie duch ma fingerprinty?
No.
Mm, w sumie nie założyłam.
Prawie za każdym razem.
Trzeba idę za Agą, bo ona wie, gdzie ma iść.
Tylko tak się wydaje, <laughs> ale okej.
Yy, czyli tak, mamy fingerprinty.
Mhm.
Wydaje mi się, że Spirit Boxa raczej nie będzie, ale to nam dużo nie daje. A, macie Hunta.
Kurwa.
A czekaj, i tak to chyba nie dojdzie.
Wow.
Ogólnie, by the way, musimy jeszcze zrobić zdjęcie ducha, sól i Witness Ghost Event.
Czekaj.
Wiecie, który to jest pokój?
Po coś to tam?
Bo to przyciąga.
No na niego chyba nie będzie kamery.
Jakaś znowu polazła.
Dury.
Gdzie jest kuźwa ba...
No to czubie.
Ej, w którym miejscu? Ej, u mnie jesteś w innym...
To za chrum chrum, chrum było.
No bo Tomek.
No bo u mnie Aga była cała schowana pomiędzy deską, a głowa... Aha, boś ty głowę w mur wsadziła.
Czemu wy gadacie, jak wy dalej macie hunta? No co wy?
Bo ona nie rozumie po polsku.
Nie pojemaje? A gówno podaje.
A już koniec?
No chodź, chodź.
Hmm. Miło. O, woda.
Gdzie?
Wodziankę sobie polała.
Macie, czoł macie czołówki?
Ta.
Yy, ja chyba nie. Chociaż nie wiem.
O, ktoś tu idzie.
Ale idę z kamerą.
Masz, Aga, czołówkę.
To było na prosto jeszcze, nie?
Właśnie patrzę na twojej tej.
Yy, na, na prawo. Boże, Tomek.
Kurwa.
No to takie hunty tu, hunt za huntem.
Pojeba, poje...
A, no dobra, to trzeba ogarnąć. Latarki gaście, co wy? Aga spidaja. <laughs> Do wana. Aga jest za tobą.
No.
Gaś latarkę.
Ja! O Boże. O Jezu, jakie mam ciarki.
Macie po trzydzieści sanity, by the way.
Cześć po pilsa.
Więc wróćcie i weźcie jednego pilsa, no.
Ta debilka była u mnie.
<laughs>
Ale dlaczego ty ją tak obrażasz?
Kuźwa, bo była u mnie.
Ale jak syczała i jeszcze później Wojtek zrobił.
No to była, no.
Ja mam ciary, nie?
Syczu, syczu.
Wypij, dałem, kurwa.
Dobra, ja idę tam z termometrem i z solą.
Który to był ten pokój?
Ja chciałam...
Gdzieś tutaj bathroom?
Tomek, masz mało sanity.
No już jestem tu przy niej. To zostawić te rzeczy chociaż.
O Boże.
Klikajcie na razie, żebym wiedział.
A kto tu aparat zostawił?
No ja, bo to się zostawia.
<laughs> Zostawił aparat na środku i...
<laughs> Spierdalałam od tego.
Jej doiła, no. Aga!
Kur... Wojciech!
Wojtek!
Wojciech!
Kuźwa!
No tak, to jeszcze nikt do mnie nie powiedział.
Wojciech!
To jest tutaj?
Ej, tu woda gdzieś syczy.
Już wyłączyłem, zrobiłem jej zdjęcie.
Tu.
Tam dalej.
A czemu nie zostawiliście outside anything?
Stopnie. Sześć. Nie będzie freezingu.
To gadadełko możecie wyciągnąć outside.
Show yourself!
Może nie teraz?
No czemu chcę zdjęcie zrobić?
Może come down with your uh, show yourself, you know?
How old are you?
I'm going to see dots or anything like that.
Are you here? Hello? Can you hear me?
It's me. Ta, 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 ta.
Aha. Show yourself. Kurwa, już ty! Miałeś ci pokazać, a nie kukać!
<laughs> Chciałeś show yourself, to masz. Ile jest na tych?
Piździocho.
Piątka? Czwórka jest.
<laughs> Każdy klika.
Przeszła po soli, Tomek, spierdzielaj stąd.
<laughs> Ja idę zobaczyć anything.
Kurde, ona miała się pokazać, a nie kuźwa chuchać do ucha.
Orzeły or dotsy? Ja w ogóle nawet nie wiem, jakie są do, do, dowody.
Co?
Na razie fingerprinty.
Okej.
Temperatury raczej nie będzie, bo już by było.
Aha, zajebiście.
Agnes. Agnes.
Cicho,
I love you so much.
cicho, cicho, patrz.
Co?
Ksyczy. Spier.
Kucnij. Czekaj, jeżeli ona będzie blisko, tam latarka zamiga, co nie?
Tak. Ale chodź tu, w razie zbijaj. Będziemy tam uciekać.
Tam?
Tak.
Tam do materaca? O już.
O, kurwa.
Ona w ogóle mi drzwi otworzyła, nie? Ale przeszła dalej w waszą stronę.
Co za suczka. Co za suczka.
Czyli czekajcie.
O!
Może być Banshee, Goryo albo Myling.
Patrzymy, patrzymy na y, dotsiki.
Tak patrząc po dowodach.
No.
Może na tym.
O.
Orły nie latają.
Mm, Wojtek zasłonił mi cały świat.
Już, oddaliłem się.
Nie, dobra, już się odsunę.
<laughs>
Mm.
Tu powinno wyskakiwać na mordę w tym momencie, jak się patrzysz na te dotsy i taki, i taki jumpscare do kamery, nie?
Nie, naprawdę. Tu powinny być, tak, powinny być. Tak, Boże, to by była tak, tak by ta gra jeszcze była bardziej zajebista.
Znaczy, ogólnie te dotsy, ogólnie te dotsy są bardzo dobrze ustawione, bo obejmują całą łazienkę, więc on musi w razie czego tędy przeleść.
Szeleść. Ale że orłów nie ma?
Orły mogą być nad kamerą, aga.
Znaczy, słuchajcie, na pewno nie będzie freezingu i raczej na pewno nie będzie spirit boxa, więc to możecie sobie odznaczyć. Więc jest Myling, Banshee albo Goryo. Tak mi się wydaje.
Na razie mamy tylko odciski palców, co nie?
Goryo to jest E M F K pięć. Myling to jest writing, tak? Bo tam miał być? Ma nie, tak, Myling i Banshee.
No ale Banshee to
Aha, wszyscy wzięli pilsy, tylko nie ja.
orby i fingerprinty. I nie mamy zdjęcia ducha.
Miło.
No chodź mi więcej psychi niż... Mogę dwa razy wziąć?
Ja wziąłem raz pillsy.
Aga? Ile, ile żarłaś?
Ja też raz, a obojętnie. <laughs> Zostaw, ty już żarłeś.
Poczekaj, poczekaj, poczekajcie, jeszcze raz. E, może być Banshee.
Hmm.
I do tego potrzebujemy wtedy orby, i, ale nie, bo to są orby, orby i dots projektor. E, Goryo to jest E M F K, fingerprinty, dotsy. Myling to jest E M F K, fingerprinty i ghostwriting. Więc może być, może być Myling.
Mi się wydaje, że musimy dołożyć docy na ścianie pionowo i jeszcze jedną kamerze. Tak mi się wydaje.
Mówisz.
Dobra, wezmę docy.
No tak, bo to teoretycznie może być nie ten kąt. Wiecie, że z orzłami albo docami to tak jest.
Dobra, mam Doji i wezmę kru...
Dobra.
A nie wezmę kruca, bo już jestem pełny.
To co ja mam wziąć? To jest dobre pytanie.
Kamerę weź.
Kamerę, dobra.
Aga.
I
Może
Weź kruca.
kamera. No, Aga...
musi być w innym rogu?
Aga ma najmniej sanity, więc niech tu zostanie i patrzy na kamerę.
O, jak miło. No i później będą wyzywać mnie od babiów w banie.
No, we, no, ba... no właśnie, chodź, chodź. Weź, weź kruca.
Pilnuję.
Może, może być tak, że jest Banshee i wtedy fokusuje się na którymś z was.
Chodź.
Dobra, idę rzucić jej kruca i wrócę do busa.
No.
Dobra.
Ja też zostawię...
No bo nie chcę być babiem zwana.
Ja też zostawię do, do, Dodi
Babiem z wana.
<laughs>
zostawię, no Dodi.
Dodi.
Doji zostawię i...
Daddy?
nie Daddy.
Daddy. Daddy cool.
Babie, babia te... A wiesz, co to znaczy dodgy?
To jest my papi. Nie.
Daddy. Daddy cool.
Po angielsku ja tego często używam w pracy. Dodgy, podejrzany.
Czyli daje podejrzane rzeczy. O kurwa.
Dodgy to jest podejrzane?
Mhm, dodgy, no.
To czemu ty ciągle facet mówisz, że jesteś podejrzany?
Okej.
Aga?
E, na przykład maszyna dodgy. This is, this machine is very dodgy.
Very dodgy. A ty jesteś very
I co wtedy, jak jest
No.
dodgy.
podejrzane?
<laughs> Albo na przykład jak ktoś jest dodgy, to też mówię, o Boże, ale jesteś dodgy. <laughs>
No fuck you are so dodgy bitch.
Yeah, yeah, indeed.
Nie ma wpis duszki, nie ma.
A robiliście soli ten zdjęcie?
Nie.
Nie?
Ja robiłem jednej przy drzwiach.
Write something in the book, please.
Ale to jeszcze tutaj możemy. O.
Can you show yourself? Are you here?
Nie pan... Dobra, idę zobaczyć dodgy.
Show yourself.
Can you show yourself? Gdzie to by przestawił troszeczkę tu.
Where are you? Write something in the book.
Are you here? A gdzie jest gada, gdzie jest E M F? A tu.
I chodźcie, napiszemy do pana z Phasmophobii, żeby dodał jumpscary na kamerzu.
Show yourself.
No ten duch zdecydowanie tu jest, bo tu jest pięć stopni, ale na pewno nie będzie freezingu. O!
Idę zobaczyć dociki.
Pstrykła nam chyba.
Przykła. Zrobię na wszelki wypadek, bo może być ten. Orby. Are you here?
Może jeszcze spróbuję pogadać.
Odciski palców jest, no. Show yourself.
Are you here?
Trzeba ci zamknąć drzwi teraz.
How old are you?
Wpis ducha.
O, jest, nawet dwie.
Jest wpis ducha?
Heart. Co znaczy heart?
Serca.
To nie heart? Heart? O nie, heart to piekarnia.
Dobra, czyli Ghost Orbów nie będzie, skreślcie.
Heart. A. Kuźwa. W panice zrobiłem.
Ej, doców też nie będzie.
Aga jest wpis ducha.
A M F K?
Nie zwróciłem uwagi.
Może być tylko M F K.
Idziemy?
Ej, co wy gadacie?
Wojtek.
Co?
Wracamy?
No, jakie są te, jakie są fingerprints i ghost ducha, tak?
Nie, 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 wróćmy do wal.
Boże,
Tak.
Ghostu.
ghost.
Ghost ducha.
A, w ghost ducha.
No, no to tylko M F K może być.
Może być.
A docy nie mogą być.
Ale trzeba mu jeszcze selfie zrobić.
Docy nie mogą być i orby też nie mogą być.
Ja myślę, że z tym selfie to już nie, nie kombinujmy zbytnio.
A nie, mogą.
Czemu?
A nie, nie mogą.
Czekajcie, zobaczmy.
Chodźmy w trójkę.
Czyli mamy, mamy na pewno fingerprinty i mamy na pewno ghostwriting, tak?
R M F K będzie.
To może być poltergeist, demon albo myling.
Tak.
Yy.
Freezing odpada, więc zostaje nam poltergeist albo myling. No orby raczej te...
A skąd wiesz, że freezing... Aha, dobra.
Bo tam termometr był.
Ale wiesz, że to się też zaznacza?
Spirit Box też odpada, więc nawet jeżeli orby zostaną, no to Myling nam zostaje, więc to jest Myling, tylko kliknij, Aga.
No właśnie wiem, nawet pisali mi w tym, w komentarzach.
<laughs> Ja się nie dziwię, że ci pisali.
No, bo i wiesz co, ja zapominałam po prostu, a zgadliśmy i whatever.
Ale ona i tak miała mało, bo ja sprawdzałem. To było trzydzieści punktów, Aga miała sto sześćdziesiąt, a my dwieście trzydzieści trzy.
A Myling is known to be quiet. A, słuchajcie, Myling is known to be quieter when hunting.
Eee, ja chciałem powiedzieć, what's your name?
Czyli jest, jest cichszy, jeżeli jak huntuje.
Co?
Kuźwa, klikłam, ja pierkur. L S grę.
Macie Mylinga?
Nie.
Tak.
Tomek.
Bo kliknij.
No
<laughs> No.
Bo odjeżdżam.
mam.
Masz? To odjeżdżam.
Chciałem zdjęcie mu zrobić.
Tym zdjęciem to mógłby być... Pro... A tu się okaże, że to nie będzie Myling. <laughs> I będzie...
No, bo tam też mógł być ten
Wina
No ale metodą,
um,
Wojtka.
ale metodą wykluczenia to...
freezing.
Freezing raczej nie, bo tam było cały czas pięć sześć stopni, więc... Myling!
Aga, ile masz?
A, oj.
Oj, słyszę Tomka.
Kuźwa, przeklik...
No, ja też przeklikałem.
Przeklikałam.
Ale dwieście siedemdziesiąt dostałem.
Ja też.
A ja nie wiem.
No to wszyscy raczej dostali.
Dobra, zobaczy się pod koniec odcinka.
No tym razem jak Aga kliknęła, to raczej na pewno ma.
No, klikłam.
Nie, bo ostatnio też nie kliknęła, ale brakowało jej, bo jej trzydzieści y, kasy, a nie więcej. Więc ona coś jeszcze źle zrobiła.
Jej, muza. Tu, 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 tu,
A, właśnie
A nie wiem.
tu, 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 tu.
muza.
Szkoda, że się wszystkich nie włącza.
Zmienili muzykę.
Dance, dance, dance.
Łup, łup.
Łup, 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 łup. No dobra, słuchajcie.
Ej, inną muzykę dali teraz.
Udało nam się, także mamy wielką nadzieję, że wam się odcinek podobał. Słyszymy się oczywiście w kolejnym za tydzień. A i zobaczymy, jaką mapę tym razem. Może jakąś mniejszą, bo dawno nie było żadnej małej mapy, tylko te same największe. A może jakaś nowa wyjdzie w aktualizacji, zobaczymy. Także tu się towarzystwo zabawia w kącie ciemnym, a była Agnieszka, Był Tomek.
Byłam.
Byłem.
I słyszymy się w kolejnych odcinkach, także trzymajcie się, cześć.
Outro.
Pa aucze.
Pa, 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 pa.
Pa!
Pa.